Serdecznie na kolejnym naszym spotkaniu podejmującym bardzo trudne tematy, dzisiaj jakże trudny, nazizm, propaganda a rzeczywistość. A gościem Regionalnego Ośrodka Debaty Międzynarodowej w Gorzowie Wielkopolskim jest pan profesor doktor habilitowany Grzegorz Kucharczyk. Panie profesorze, serdecznie witamy.
Dzień dobry, bardzo dziękuję pani profesor za <clears throat> zaproszenie do Regionalnego Ośrodka Debaty Międzynarodowej w Gorzowie Wielkopolskim z takim trudnym tematem, ale bardzo aktualnym, ponieważ mamy zająć się dzisiaj problemem <clears throat> czy pojęciem <clears throat> nazizmu jako pewnego rodzaju narzędzia, dzisiaj mówimy wojny informacyjnej, czy też wojny hybrydowej, albo po prostu propagandy, która ma na celu no, pewną jednak dezinformację. To wszystko oczywiście w kontekście toczącej się wojny na Ukrainie, rozpoczętej agresją Rosji dwudziestego czwartego lutego tego roku, która, zauważmy, była przygotowywana jednak przez pewnego rodzaju działania no, mające naturę propagandową czy też dezinformacyjną, w której, w których to pewna no jednak zakłamana wizja historii odgrywała bardzo ważną rolę. Dość wspomnieć to już słynne przemówienie prezydenta Putina dwudziestego pierwszego lutego, w którym on jak gdyby dał pewnego rodzaju streszczenie swojej wizji, czy tej rosyjskiej oficjalnej wizji historii relacji rosyjsko-ukraińskich, ale też samej Ukrainy, gdzie wniosek był dość czytelny dla wszystkich odbiorców, że właściwie Ukrainy nie ma, naród ukraiński to jest jakiś sztuczny twór wymyślony przez Lenina czy kogoś tam jeszcze i, i właściwie nie ma wojny, jest specjalna operacja wojskowa, nie ma Ukrainy, nie ma Ukraińców, czyli właściwie poruszamy się w takim, w takim jakimś matriksie i w tym matriksie, w tym takim świecie wyobrażonym przez rosyjską propagandę, takie poczesne miejsce zajmuje oskarżanie władz w Kijowie o to, że są nazistami czy też neonazistami, że tolerują ruchy nazistowskie na, teren, na terytorium swojego kraju. Krótko mówiąc, chodzi o to, żeby odbiorca, no przede wszystkim na Zachodzie, bo, bo to było adresowane zarówno do rosyjskiej opinii publicznej, ale także na Zachód, aby miał przekonanie, że właściwie armia rosyjska na Ukrainie teraz to kontynuuje dzieło Armii Czerwonej, która bohatersko i wyzwolicielsko walczyła z nazistowską trzecią Rzeszą Niemiecką w czasie drugiej wojny światowej. To mówimy o przekazie propagandowym, natomiast rzeczywistość jest taka, że warto w tym kontekście sięgnąć troszkę dalej w historię, aby zobaczyć, że no, w kręgu rosyjskim, sowieckim, ale no Rosja obecna też traktuje się jako historyczny spadkobierca Związku Sowieckiego. Zresztą wiemy, prezydent Putin uważał rozpad Związku Sowieckiego za straszliwe nieszczęście geopolityczne w dwudziestym wieku. Otóż tam w tej tradycji słowo faszyzm czy nazizm jest traktowane jako narzędzie propagandowe opisujące każdorazowego wroga polityki Moskwy. Czy to w Moskwie rezydował Stalin, czy jakiś inny jego następca, czy po tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku któryś z przywódców rosyjskich, określanie każdorazowego przeciwnika, czy to wydumanego, czy realnego przeciwnika planów dalekosiężnych, imperialnych planów Moskwy, mianem nazisty czy faszysty, to jest, można powiedzieć, abecadło tej, no nazwijmy to, wojny, dezinforma- wojny informacyjnej prowadzonej przez Rosję, Związek Sowiecki od dłuższego czasu. No dość wspomnieć, że do miana faszystów awansowali w cudzysłowie polscy, uwaga, socjaliści. Polska Partia Socjalistyczna, która w czasie wojny polsko-bolszewickiej tysiąc dziewięćset dwudziestego roku wsparła obronę Polski, zachęcała robotników do tego, aby zamiast witać tak zwaną wyzwolicielską Armię Czerwoną, aby oni wstępowali do Wojska Polskiego. Krótko mówiąc, P P S stanęło na gruncie obrony niepodległości Polski i za to została P P S ukarana przez Lenina i podporządkowane Moskwie Komintern, czyli Międzynarodówkę Komunistyczną, określaniem, określeniem, że to są socjalfaszyści, że to nie są żadni socjaliści, tylko socjalfaszyści. Proszę Państwa, P P S, najstarsza, największa partia polskiej lewicy, ruchu socjalistycznego, to ukazuje się w propagandzie moskiewskiej y, faszyści, prawda? No, y, ale trzeba powiedzieć, że jest tak zwana mądrość etapu <clears throat> w propagandzie, zwłaszcza komunistycznej. I po tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku kolejny kongres Międzynarodówki Komunistycznej podjął uchwałę o tworzeniu tak zwanych antyfaszystowskich frontów ludowych, do których zapraszano kogo? No socjalistów na przykład w Polsce. Ale żeby jeszcze bardziej skomplikować sprawę, no to trzeba powiedzieć, że po paru latach nastąpił kolejny etap i kolejna mądrość etapu, kiedy dwudziestego trzeciego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Związek Sowiecki zawarł tak zwany pakt o nieagresji z Niemcami hitlerowskimi, pakt Ribbentrop-Mołotow, który de facto był planem podziału Europy, zwłaszcza środkowej, między te dwa totalitarne państwa, słynny tajny protokół. I krótko po podpisaniu tego protokołu Wiaczesław Mołotow, sowiecki minister spraw zagranicznych, wyjaśniał o to tą woltę, którą Sowieci dokonali, bo nagle się okazało, że ci straszni naziści, których tak potępiano w prasie i w propagandzie sowieckiej, to są wypróbowani sojusznicy, bardzo pokojowi. No to Mołotow określił to tak, cytuję, faszyzm to kwestia gustu.
Cytuję dosłownie. Faszyzm to kwestia gustu. No oczywiście chodziło w domyśle o gust każdorazowego sowieckiego kierownictwa, które w ramach swojego gustu, czytaj wyborów politycznych, określało kogokolwiek mianem faszysty, nazisty. Tak jak pasowało to właśnie w tą strukturę imperialnych wpływów czy imperialnej polityki. Skończyło się, jak wiemy, napaścią Niemiec na Związek Sowiecki dwudziestego drugiego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku i wtedy z dnia na dzień naziści znowu stali się źli. No więc ten krótki zarys pokazuje, jak bardzo obrotowym pojęciem jest, nazwijmy to słowo nazizm, jak ono funkcjonuje w propagandzie każdorazowego reżimu w Moskwie jako no właśnie uzasadnienie różnych imperialnych pociągnięć. Dość wspomnieć, że kiedy w czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku kończył się proces w Moskwie szesnastu przywódców Polski podziemnej, przywódców Polskiego Państwa Podziemnego w marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku podstępnie aresztowanych przez N K W D, no to oni byli skazywani z paragrafu o tak zwaną współpracę z nazizmem. Ludzie, którzy od września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku nieprzerwanie walczyli z Niemcami hitlerowskimi, nawet w tym czasie, kiedy Związek Sowiecki przez dwa lata był oficjalnym sojusznikiem Berlina w latach trzydzieści dziewięć czterdzieści jeden, zostali określeni jako współpracownicy nazistowskich Niemiec. No, bo chodziło o propagandowe uzasadnienie tego bezprawia, które wtedy się dokonywało. Także zwróćmy uwagę, to jest, to są te długie tradycje, do których y, niestety obecnie Federacja Rosyjska nawiązuje. I bynajmniej dwudziestego czwartego lutego nie był tutaj jakimś końcem, nie był jakimś apogeum, po którym już można powiedzieć ta propaganda jakoś się redukowała, wręcz odwrotnie. Mamy do, do czynienia w kolejnych odsłonach, tygodniach tej wojny rozpętanej przez Rosję właściwie z, ze wzmacnianiem tego propagandowego przekazu, mianowicie no, dość wspomnieć słynny wywiad rosyjskiego ministra spraw zagranicznych Siergieja Ławrowa dla jednej z włoskich telewizji, stacji telewizyjnych, gdzie minister Ławrow no, stwierdził po pierwsze, że Hitler to tak naprawdę to był Żydem, a, a po drugie najgorszymi antysemitami to są, to są Żydzi i w ten sposób minister Ławrow odpowiadał na pytanie dziennikarza, no jak pan może oskarżać prezydenta Ukrainy Władimira Zełenskiego, który z pochodzenia jest Żydem, że on jest nazistą, czy neonazistą, tym bardziej, że jego rodzina, jak wiemy, w dużej mierze przecież zginęła w, w czasie Holokaustu, który także odbywał się na ziemiach ukraińskich, wtedy część Związku Sowieckiego. No i wtedy minister Ławrow powiedział to, co powiedział. I teraz oczywiście tutaj mamy do czynienia, można powiedzieć, z kolejnym piętrem tej, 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 tej machiny propagandowej, no bo oczywiście większość komentatorów zaczęła się zastanawiać, jaki był cel tego typu wynurzeń ministra Ławrowa, bo znając sowiecką dyplomację, tam nic nie dzieje się przypadkiem, więc te słowa <clears throat> nie były jakimś wyrazem, nie wiem, ferworu dyskusji, tylko pewien, pewien cel za tym stał i, i część komentatorów, no, na przykład analizując tą wypowiedź, stwierdzała, że może szef rosyjskiej dyplomacji puszczał oko do jakichś zachodnioeuropejskich czy amerykańskich kręgów lewicowo-liberalnych, które no, raczej niechętnie patrzą na państwo Izrael, albo chodziło też o, o jakichś rodzimych antysemitów, albo po prostu o tradycyjne szukanie kozła ofiarnego w sytuacji, kiedy, no, mówiąc delikatnie, rosyjska machina wojenna utknęła na Ukrainie. No w każdym bądź razie doszło do tego, jak doniosły potem agencje światowe, że po dwóch, zdaje się, dniach prezydent Putin poczuł się w obowiązku zadzwonić i nieoficjalnie przeprosić prezydenta, premiera Izraela za, za te słowa swojego szefa dyplomacji. No jakby nie było, to pokazuje pewną, pewną, pewien taki szerszy obraz, prawda, że, że nagle nazistą może właśnie stać się potomek rodziny żydowskiej, która zginęła w Holokauście, ludzie, którzy, którzy są zupełnie na antypodach ideologii czy ustroju nazistowskiego, czy neonazistowskiego, no bo właściwa definicja w tym kontekście, jeżeli mówimy w tym kontekście, który nas tu interesuje, nazizm, propaganda, rzeczywistość, jest taka, że trzeba położyć nacisk na, na ten wyraz propaganda, że to jest właśnie wyraz pewnej wojny propagandowej, działań propagandowych, które mają uzasadnić pewne działania, w tym przypadku działania zbrojne. Ale jeszcze warto w, w tym nas interesującym kontekście może taki szerszy też kontekst czy tło poruszyć, bo <clears throat> warto tutaj też zwrócić uwagę, że mamy jednak do czynienia i w jakimś sensie Rosja putinowska na tym zyskiwała i chyba też się próbuje do tego odwoływać, to znaczy pewną asymetrię, gdy chodzi o osądzanie czy pamięć o dwóch totalitaryzmach. Jak popatrzymy zwłaszcza na ten okres po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, po upadku muru berlińskiego, po rozpadzie Związku Sowieckiego, to, to na przykład na Zachodzie, szeroko rozumianym, a więc Europa Zachodnia i, i Stany Zjednoczone, czy Ameryka Północna, no to tam widać wyraźnie, że, że właśnie w kręgach, nazwijmy to intelektualno-medialnych, no jest taka tendencja do tego, żeby no, mówić tak mniej więcej, że no, komuniści co prawda popełniali zbrodnie, ale chcieli dobrze. Natomiast naziści popełniali zbrodnie i chcieli źle. I, i, i w związku z tym dochodzi do pewnego rodzaju, w cudzysłowie, rozgrzeszania czy próby rozgrzeszania totalitaryzmu komunistycznego kosztem prawdy, no bo to były ustroje obydwa zbrodnicze i w sensie chronologicznym, no jednak pierwszym totalitarnym państwem powstałym w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku, no była Rosja bolszewicka, na której w wielu, wielu wymiarach Hitler potem się wzorował, przede wszystkim gdy chodzi o rządzenie za pomocą ludobójczego terroru, jako stałej praktyki rządzenia, nie jako wyjątkowej. No w każdym bądź razie to wszystko powodowało i powoduje, że jak gdyby ta propaganda z kolei Rosji putinowskiej, która jak gdyby wpisała nawet w doktrynę bezpieczeństwa Federacji Rosyjskiej od dwa tysiące dziewiątego roku, no właśnie strzeżenie dobrej pamięci historycznej o, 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 o roli Związku Sowieckiego w walce z nazistowskimi Niemcami, no to właśnie to, to współgra, to znaczy w tym sensie, że skoro, skoro nazizm był jedynym tak naprawdę upostociowionym złem, a komunizm no, może był zły, ale tak chcieli dobrze, no to właściwie to współgrało z tym przekazem propagandowym właśnie Rosji putinowskiej, że właściwie, no tak, Stalin no może miał tam coś na sumieniu, no ale przecież to wszystko, wszystko blaknie, w, widząc no, te wielkie zasługi Związku Sowieckiego w rozgromieniu nazizmu. I, i, tutaj, i tutaj paradoksalnie właśnie te, te, te środowiska, które no, mają przecież wypisane na swoich sztandarach obronę wolności słowa, wolności stowarzyszeń, w ogóle takiej, tego ustroju demokracji liberalnej, w jakimś sensie współgrają z pro, propagandowym przekazem prowadzonym przez reżim autorytarny, który ma zupełnie nie, nie po drodze do, z wolnością słowa. Dość wspomnieć tych licznych dziennikarzy, którzy ginęli przez zabijany, zabijani przez tak zwanych nieznanych sprawców w Rosji Putina. Ma, nie ma ten reżim nic wspólnego, jak wiemy, z wolnością stowarzyszeń czy z wolnością w ogóle prowadzenia życia politycznego i społecznego. I tutaj, no właśnie, to jest też ta smutna rzeczywistość, jeżeli mówimy propaganda, rzeczywistość, bo ta propaganda, która niestety wpływa w dużym stopniu także na rzeczywistość, oczywiście przede wszystkim, gdy chodzi o zachowania rosyjskiej opinii publicznej, co pokazują sondaże duże poparcie dla tej agresji, którą Rosja prowadzi na Ukrainie, a z drugiej strony no jednak mamy do czynienia z obecnością, jak sam Lenin mówił, wielu pożytecznych idiotów na Zachodzie, którzy uważają, że, że a może, może rzeczywiście naziści, naziści tam na tej Ukrainie rządzą. Co oczywiście, to wszystko mówiąc, no nie, nie oznacza, że, że nie należy widzieć pewnych ruchów, odłamów, które na Ukrainie odwołują się na przykład do ideologii banderowskiej czy do, do innych takich tego typu no, ultranacjonalistycznych prądów, ale popatrzmy na, na całość, można powiedzieć, na spektrum, całe spektrum tego życia politycznego na Ukrainie. Popatrzmy na konstrukcję polityczną Rady Najwyższej Ukrainy, czyli Parlamentu Ukrainy, gdzie, gdzie te środowiska nie są dominującym trendem, tylko są na marginesie. Więc gdyby przyjąć tą, tą optykę, którą proponuje propaganda putinowska, no to z tej racji, że na przykład w Niemczech działa N P D czy jakieś inne ugrupowania odwołujące się do, do czy ciepło postrzegające nazizm. Po części jest to alternatywa dla Niemiec, której politycy niedawno twierdzili, że, że nazizm to właściwie był taki epizod w dziejach Niemiec, nic nieznaczący, no to można by stwierdzić, że to właściwie w Berlinie też rządzą neonaziści, no bo to, to jest taka pokrętna, pokrętna, pokrętne uzasadnienie i propagandowe, które nie widzi, czy nie oddziela, celowo oczywiście nie oddziela tego, co jest marginesem, od tego, co dominuje na scenie politycznej. A z drugiej strony, no cóż, można powiedzieć, że odwoływanie się wprost nawet przez reżim putinowski do takiej właśnie wielkoruskiej, imperialnej ideologii, no to wprost jest nawoływanie do, do tego, co stanowiło esencję nazizmu. To znaczy nazizm, jak wiemy, w wersji, no, czyli narodowy socjalizm niemiecki, on przede wszystkim opierał się na wezwaniu do budowy wielkiej tysiącletniej Rzeszy Niemieckiej, która szuka swojej wielkiej przestrzeni życiowej kosztem innych, mniejszych narodów, które nie mają prawa istnieć. Wielka Rosja szuka swojej wielkiej przestrzeni życiowej w ramach ruskiego miru i część narodów w ogóle nie ma prawa istnieć, bo ich nie ma, tak jak Ukraińców, nie ma, po prostu jest to sztuczny twór wymyślony przez Lenina. Widzę prezydent Putin w dniu dwudziestego pierwszego lutego jego przemówienia, można sobie odsłuchać i to samemu zweryfikować. Więc tutaj ci, którzy, no właśnie używając takiego znanego powiedzenia, krzyczą najgłośniej łapać złodzieja, <clears throat> sami, że tak powiem, w kieszeniach mają niekoniecznie własne, własne pieniądze, tak to mówiąc obrazowo. A więc to pokazuje też, no właśnie to, to, co tą stałą prawdę, to już też chyba nieraz cytowałem na naszych spotkaniach w ramach Regionalnego Ośrodka Debaty Międzynarodowej, że te słowa znanego wielkiego polskiego historyka dziewiętnastowiecznego Józefa Szujskiego, który mówił, że fałszywa historia jest mistrzynią fałszywej polityki, czyli zakłamany obraz przeszłości rzutuje na błędne, a niekiedy zbrodnicze decyzje podejmowane polityczne, wojskowe, podejmowane tu i teraz. I to niestety widzimy od dwudziestego czwartego lutego także na wschód od naszych granic, gdzie ta wojna prowadzona środkami militarnymi, niszcząca przede wszystkim, no, wycelowana w cywilów, jak to świadczą ostatnia ta faza tej wojny, taktyka spalonej ziemi, którą prowadzą Rosjanie, na obszarach, które mają wyzwalać, dodajmy. Na obszarach, które mają wyzwalać, czyli ta wschodnia Ukraina, obwody donieckie, doniecki, ługański, tam zwłaszcza wcześniej Charków przecież, gdzie większość mieszkańców przyznawała się, no, czy była rosyjskojęzyczna, w każdym razie nie identyfik- nie identyfikowała się tak jednoznacznie z ukraińskością. No, poznali właśnie, jak sami mówią, czym jest ruski mir. I zwróćmy uwagę, że to uzasadnienie rosyjskiej agresji też było, temu towarzyszyło nie tylko oskarżanie władz w Kijowie o nazizm, ale także oskarżanie, że ci owi naziści w Kijowie prowadzą ludobójstwo na terytorium tak zwanych autonomicznych republik, ludowych republik Donieckiej i Ługańskiej. No, co oczywiście nie było prawdą. No, gdyby to, gdyby tak było, no to z pewnością Rosjanie by pokazali obrazy, obrazki, które by świadczyły o tym, że na ulicach leżą ciała <clears throat> niewinnych cywilów, że są masowe groby, które są poddawane ekshumacji, żeby poddać autopsji ciała. Ale te obrazy, o których mówię, widzimy w Buczy, w Borodiance i w innych miejscach, gdzie, gdzie przyszła wyzwolicielska armia rosyjska, walcząca rzekomo z nazistami, którzy uprawiają masowe ludobójstwo na terytorium Ukrainy. Więc propaganda, rzeczywistość. No, po raz kolejny widzimy tragiczne rozminięcie się ty, tych dwóch rzeczy. A najbardziej złowrogie jest to, znaczy fakt polega na tym, że ta propaganda, to, ta zakłamana propaganda ma jednak swoje konsekwencje, że nie mówimy tutaj tylko o pewnych aberracjach ludzi, którzy celowo fałszują historię i możemy tylko piętnować ich, ich nie wiem, no, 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 złą wolę, ale ta najgorsze jest to, że ta zła wola przekłada się na, na, na decyzje i rozkazy, które w konsekwencji niosą śmierć dla wielu niewinnych ludzi, a, a, a miliony ludzi zmusza do, zmuszają do opuszczenia swoich domów. A więc tak, te, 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 te idee mają konsekwencje, także te idee fałszywe, zwłaszcza te idee fałszywe mają straszliwe konsekwencje. To widzimy teraz na Ukrainie. Bardzo dziękuję.
Mhm.
No właśnie, panie profesorze, bo jak gdyby zarówno historia, jak i teraźniejszość pokazała, że w pewnym sensie pojęcie nazizmu jest takim uniwersalnym, jak gdyby uniwersalną przykrywką do tego, żeby każdego nazwać wrogiem, tak? Żeby jak gdyby odwołać się do tego, że, że jest nam przeciwny, w związku z tym jak gdyby trzeba z nim walczyć i to jest już uzasadnienie, nazwanie kogoś nazistą bez względu na to, czy ze względu na narodowość, tak? Chociażby tak jak pan profesor przywołał przemówienie Władimira Putina, czy inne konsekwencje tutaj wynikające z tego, że chcemy zawładnąć jakimś terytorium. Ale to też pokazuje, że musimy edukować, musimy o tym mówić, musimy jak gdyby uświadamiać też społeczeństwo, że ten kontekst tej propagandy ma właśnie to swoje drugie oblicze, nie? Że ma to swoją drugą stronę, która pozwala mówić, że to de facto tak nie jest, nie? Że musimy uważać, musimy jak gdyby być czujni, żeby nie, nie pójść jak gdyby w tę falę, czy na tej fali w tym kontekście tego, że, że może tak jest rzeczywiście, bo wiele osób też i na Zachodzie, prawda, odebrało to jako taki fakt, że być może rzeczywiście tak jest, że przecież te tereny są, czy były rosyjskie, w związku z tym no, to Ukraina zawładnęła tymi terenami, a nie Rosja, więc tutaj ten kontekst tego nazizmu był bardzo wygodny dla Rosji, żeby usprawiedliwić te swoje wszystkie działania. Nie? A my musimy, czy naszym zadaniem jest też edukacja, nie? Mówienie o tym i uświadamianie, że historia pokazuje, że to wszystko już właściwie było.
Tak, absolutnie to jest racja, co pani profesor mówi, edukacja jest tutaj absolutnie słowem kluczowym i pojęciem kluczowym, bo my żyjemy w takich czasach, że możemy się nawet łapać sami na myśli, na takiej myśli o to, że no nie, no to jest, jest tak absurdalne, to jest tak oderwane od rzeczywistości, że w ogóle nawet, no przecież każdy to widzi, że, że to jest tak absurdalne kłamstwo. Ale e, prawda jest taka, smutna prawda jest taka, że wielu ludzi, którym no właśnie w procesie takiej czy innej edukacji, bo nawet przecież te działania, które podejmuje Regionalny Ośrodek Debaty Międzynarodowej, mają charakter nie tylko szeroko pojętej dyplomacji publicznej, ale też edukacyjny. Jeżeli bez takiej pomocy edukacyjnej ludzie nie będą skonfrontowani z prawdą, to znaczy nie poznają prawdy, no będą w stanie ulec oczywistemu kłamstwu. Tak jak oczywistym kłamstwem jest ta, ta sączona od lat, sączona od lat pojęcie o tak zwanych polskich obozach koncentracyjnych w czasie drugiej wojny światowej, co nam by się wydawało na początku, no nie, no to jest taki absurd, no, że to przecież, no to przecież każdy człowiek wie o tym, że to jest kłamstwo po prostu. No ale, ale kłamstwo, które nie jest, nie jest kontrowane prawdą, jak się okazuje, ten chwast zakorzenia się w wielu miejscach i trudno go potem wyrwać, bo, bo, bo gdzieś te pędy, można powiedzieć, podziemne się rozszerzają i tu wykarczować to jest naprawdę, naprawdę kłopot.
Rozchodzą.
I, i podobnie tutaj. Jeżeli nie będzie działalności edukacyjnej w zakresie chociażby właśnie wyjaśnienia, czym jest nazizm, od czego ten skrót pochodzi, bo to jest skrót narodowy socjalizm niemiecki. Jeżeli nie, nie, nie podejmie się właśnie w tym, w tym duchu działań edukacyjnych, jeżeli właśnie w tym kontekście też nie przypomni się tego niewygodnego epizodu, w cudzysłowie, do którego bardzo nie chcą wracać zarówno w Moskwie, jak i w Berlinie, to znaczy sojuszu niemiecko-sowieckiego z lat trzydzieści dziewięć czterdzieści jeden, który otworzył drogę do drugiej wojny światowej, w ramach którego dochodziło także do współpracy gospodarczej. Przypomnijmy, czołgi niemieckie, które wiosną, latem czterdziestego roku wjeżdżały do Paryża, one w większości były na ropie sowieckiej, dostarczanej przez Sowietów w ramach tego porozumienia już oficjalnie sojuszniczego zawartego pod koniec września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku między Stalinem a Hitlerem, że jeżeli nie będzie, nie będziemy na drodze edukacji przypominać, że w ramach tego porozumienia Stalin wydawał władzom niemieckim, nazistowskim władzom niemieckim wielu komunistów niemieckich żydowskiego pochodzenia, którzy schronili się w Związku Sowieckim po objęciu władzy w Niemczech przez Hitlera, no to będziemy mieli po prostu niepełny obraz rzeczywistości, a prawda, ta cała prawda jest najlepszą, najlepszą bronią przeciwko jakiejkolwiek propagandzie, no bo te lata, o których mówimy, trzydzieści dziewięć czterdzieści jeden, one są niewygodne zarówno właśnie i w Moskwie, i w Berlinie, nie lubią do nich wracać, ale one falsyfikują wiele właśnie tych tez propagandowych, które, które są w obiegu, zwłaszcza te puszczane przez władze rosyjskie, gdzie przedstawiony jest Związek Sowiecki jako takie krystaliczne, anty, antynazistowskie mocarstwo, które można powiedzieć, jak gdyby sensem bytu Związku Sowieckiego było to, że tą żelazną pięścią zgniótł niemiecki nazizm. I można wybaczyć wiele tych złych rzeczy, które Stalin zrobił, no bo w końcu jednak, no jednak to, to, to wielkie zwycięstwo maj czterdzieści pięć i, i pokonanie tego nazizmu, który teraz się gdzieś odradza. Zwróćmy uwagę, przecież nawet ten incydent oblania tą, tą krwiopodobną substancją ambasadora rosyjskiego w Warszawie przez jedną z Ukrainek, No to też było interpretowane w Moskwie jako, jako wyraz odradzającego się, <laughs> zwróćmy uwagę, odradzającego się neonazizmu w Polsce, jak gdyby kiedykolwiek w Polsce nazizm czy neonazizm był. No więc, czyli edukacja jest tutaj absolutnie konieczna, zwłaszcza w odniesieniu do tych pojęć czy zjawisk, które nam się wydają, wydają, że to są oczywiste oczywistości, ale tak nie jest. Jeżeli, jeżeli nie będzie edukacji pokazującej, jak było naprawdę, to rzeczywiście ludzie, spora ich część jest w stanie uwierzyć w to, jak było wedle przekazu propagandowego. I to jest, to jest, zwróćmy uwagę, że ta propaganda, o której tu mówimy, jest robiona profesjonalnie od strony technicznej, technologicznej, to jest cała sfera też internetu, tego trollowania i tak dalej, i, i, i grania na emocjach, i, i to wszystko jest robione naprawdę bardzo zręcznie i, i, i dlatego ta działalność, działalność edukacyjna oczywiście od poziomu szkół podstawowych, średnich, ale także w mediach, właśnie w takich przedsięwzięciach jak regionalne ośrodki debaty międzynarodowej jest bardzo potrzebna, bo to stanowi pewien taki konkretny, konkretny i taki rzetelny przekaz, który może dotrzeć do, do szerszych kręgów opinii publicznej.
Oczywiście, panie profesorze, stąd nasze spotkania i nasza misja też. Naszym zadaniem jest również jak gdyby pokazywanie te, tych aspektów prawdy i uświadamianie pewnych niuansów, które czasami mogą nam się wydawać oczywistą oczywistością, a takie nie są i my staramy się to przybliżać. Dziękujemy, panie profesorze, dzisiaj za dzisiejsze spotkanie. Zapraszamy już państwa na kolejne spotkanie z panem profesorem doktorem habilitowanym Grzegorzem Kucharczykiem, bo będziemy podejmować kolejne trudne działania i kolejne trudne pytania, rozwiewać wątpliwości i przede wszystkim pokazywać, jak jest tak naprawdę. Panie profesorze, serdecznie dziękuję, miłego dnia i zapraszamy na kolejne spotkanie. Do zobaczenia.
Bardzo, bardzo dziękuję i zapraszam.